Rodzice często zadają nam pytanie, dlaczego kontynuujemy szczepienia przeciw poliomyelitis, jeżeli choroby tej nie ma. Jest to pytanie bardzo uzasadnione, ponieważ nie stwierdzono żadnego zachorowania na poliomyelitis w Polsce od ponad czterdziestu lat, czyli ryzyko zachorowania jest bliskie zeru. Natomiast istnieje pewne bardzo niewielkie ryzyko niepożądanych odczynów poszczepiennych. Niestety, proszę Państwa, kontynuowanie szczepień jest niezbędne. Jest to związane z tym, że na świecie prowadzony jest program eradykacji poliomyelitis, w ramach którego próbujemy zlikwidować wirusa z powierzchni Ziemi, głównie za pomocą szczepień. Próbujemy zaszczepić każde dziecko przeciwko poliomyelitis i udokumentować brak nowych zachorowań. Choroba ta jest bardzo podstępna. Może przenosić się z osoby na osobę bez wywoływania objawów, aż nie natrafi na grupę niezaszczepionych dzieci i wtedy wywoła epidemię. Także dopóki istnieją jakiekolwiek zachorowania na Ziemi, wszystkie kraje muszą kontynuować szczepienia masowe. Każdy kraj, który przerwie szczepienia, przestanie szczepić swoje dzieci, będzie miał zagwarantowaną wielką epidemię poliomyelitis. Pokolenie moich rodziców pamięta, że w każdej szkole były dzieci z porażeniami. W Stanach Zjednoczonych choroba ta powodowała panikę. Zamykano y, baseny, nie wypuszczano dzieci z domu. Tak się bano tej choroby. Tworzono specjalne oddziały szpitalne wyposażone w żelazne płuca, czyli takie wczesne wentylatory, próbując ratować osoby, głównie dzieci, z porażeniami mięśni oddechowych. W Afryce jeszcze kilkanaście lat temu występowały tysiące zachorowań, które pozostawiały setki kalek. Jest jednak światełko w tunelu. Światowa Organizacja Zdrowia planuje przerwać szczepienia na całym świecie po udokumentowaniu braku nowych zachorowań przez kilka lat. Także istnieje realna możliwość zakończenia szczepień na chorobę, której już nie ma.